Słów Lecha Kaczyńskiego z tygodnika Ład numer 21 399 z 24 maja 1992 roku. Lech Kaczyński obnowił się dumnie 21 laty z tajemnicą wprowadzenia go do drugiego, trzeciego czy jakiegoś jeszcze innego z kolei kręgu osób wtajemniczonych w sprawę. Gdyż do wiadomości publicznej podano w 1976 czy 7 roku przez Radio Wolna Europa nazwiska korowców Kuroń, Michnik, patrz, Wikipedia dla niewtajemniczonych, pierwszego oficjalnie kręgu wtajemniczonych osób przez Mirka Chojeckiego, zięcia mniejsza o czyjego. Albowiem człowiek ten nie żył już przy wprowadzaniu na Wawel do katolickiej katedry trumny ze zwłokami Kaczyńskiego oficjalnie przez Dziwisza. Ani nie był przy nocnym podnoszeniu wieka tej trumny przez Jarosława i sprawdzanie, czy plotka rozpowszechniona parę dni po pochówku o pomieszaniu zwłok, a dotycząca konkretnie rzekomego pochowania Marii Kaczyńskiej z Mackiewiczów z członkiem penisem Błasika jest prawdą czy tylko pogłoską rozgłaszaną w celu dezintegracji Jarosława i walki z przepychem kosztownych pochówków katolickich, tudzież kremacji droższych w Polsce niż we wszystkich innych państwach Unii Europejskiej. Bo żydokomuniści i ubowcy, którzy zapanowali korporacyjnie na rynku usług pogrzebowych w Polsce po Magdalence, zdzierają skórę z jeszcze żyjących Polaków, myjąc rękami zatrudnionych do pomocy Polaków i zimną wodą z węża gumowego ciała nieżywych Polaków, na których dorabiają się jak Żydy w ciemnym średniowieczu sprowadzeni przez biskupów i panujących do cywilizowanej Europy z terenów byłej Chazarii, ażeby wprowadzić gospodarkę finansowo-pieniężną z lichwą wytwarzającą pieniądze z powietrza do życia szczepów słowiańskich, nie uznających pożyczania bliźniemu pieniędzy na procent, lecz żyjących ze sobą we wielkiej zgodzie i miłości, jeszcze przed usłyszeniem z ust misjonarzy opowieści o Jezusie Chrystusie oraz o świętym Marcinie, który dał przykład dzielenia się ostatnią koszulą i za to go dziś wspominamy. Nie z naiwności, lecz z potrzeby serca, kierowani duchem miłosierdzia w stosunku do sąsiadów, z którymi żyli tak, jak przykazał im na posarmackich stepach Odin, jedyny po rusku, pierwszy liczebnik w języku rosyjskim. Przejęty bardzo wcześnie od Słowian przez Germanów do Skandynawii, gdzie Odyn także miał tylko jedno oko jak Ozyrys i jak Bóg masonerii amerykańskiej na banknocie jednodolarowym. Do historii Polski przeszedł Lech Kaczyński jako haniebny sygnatariusz traktatu lizbońskiego i jako ten prezydent RP, który zaszczycił się wzbudzeniem żydowskich braci w loży przeciwko zniesławieniu. Wcześniej robiący m.in. za prokuratora generalnego, który skandalicznie, bo bezprawnie przerwał badania archeologiczne w Jedwabne na rozkaz rzekomo jakiegoś zagranicznego rabina, chociaż pochowani w niepoświęconej ziemi wspólnie z potrzaskanym pomnikiem Lenina żydokomuniści w dole wykopanym pod klepiskiem stodoły i pod karabinami Niemców byli bezbożnikami zadeklarowanymi jeszcze przed agresją sowiecką na Polskę 17 września 1939 roku. Natomiast każdy głupi bez chodzenia do synagogi wie, że rabinowi nic do bezbożników, którzy nie czekają przecież na zmartwychwstanie i na dzień sądu, bowiem zamienili się już dawno w proch.
Nie wierząc za życia w przerobiony przez potrafiących czytać Żydów dla pogańskich ciemniaków egipski mit Ozyrysa, czuwającego dzisiaj nad światem globalistów Wałęsy z banknotu dolarowego, jednym okiem cyklopa patrzącego bezmyślnie z masońskiego trójkąta, unoszącego się siłą tajemną nad piramidką tajnego rządu w Polsce, w której same ostrzą się żyletki. Kartagina musi być zburzona, a katolicka katedra na Wawelu musi być oczyszczona z naleciałości profanów, aby przywrócić w życiu Polski i narodu polskiego porządek sakrum. Z Panem Bogiem. Z Frankfurtu nad Menem mówił Stefan Kosiewski.